Moja podróż do tej pory trwała naprawdę ciekawie, jednak tutaj pod wypożyczalnią samochodów zdarzył się mały zgrzyt. Yy, Pomimo tego, że miałem wykupiony, powiedzmy, taką usługę fast tracking, gdzie w domu wypełniałem wszystkie papiery, tutaj na odbiór samochodu czekałem prawie godzinę. Pomimo tego, że miałem wszystkie wy-, wy-, papiery wypełnione, miało to wyglądać w ten sposób, że przychodzę, podaję numer, pokazuję dokument, yy, wkładam kartę do terminala i odbieram auto i nie ma nic więcej. Niestety mają tu dzisiaj strasznie bałagan, przyjęcia i wydania samochodu robią w jednym miejscu, plus ludzie mają masę, naprawdę masę różnych problemów, ale te problemy też wynikają po części, po części samej wypożyczalni samochodów, gdzie ja sam miałem nawet problem z zapłaceniem. Y, Przez chwilę zgłupiałem, że mam, po-, podaję zły PIN, jednak okazało się, że PIN był właściwy, terminal z jakiegoś powodu odrzucał moją kartę, ale poza tym, co, o czym zacząłem Wam mówić, to, y, ludzie mają problemy i dlaczego jest to wina wypożyczalni. Słuchajcie, wypożyczanie samochodów, y, to jest też, y, p-, przegrzebywanie się w naprawdę, y, w, w umowach, w umowach, które są pisane naprawdę tak typowo po januszowemu. Te ceny samochodów są super nisko pozaniżane właśnie po to, żeby Wam się fajnie te, te, sam-, te samochody wyświetlały, że tak tanio jest za dzień, a dopiero kiedy chcecie już ten samochód wypożyczyć, zaczynacie czytać warunki umowy, no to się okazuje, że, y, nie ma tego, nie ma tego, nie ma tego i to potem wszystko trzeba podokładać, no i cena już nie jest taka atrakcyjna, jak była na początku. Oczywiście warto to dokupować, warto dokupić wszystkie tego typu rzeczy, jak, y, uszkodzenia od szyby, od opon, jakaś pomoc drogowa. Często jest to w jakimś pakiecie plus, w pla-, w pakiecie premium, jak w tym wypadku. Natomiast pomimo tego, że mam pakiet premium wzięty, to i tak musiałem z domu, kiedy już dochodziłem do końca transakcji, okazało się, że nawet mając pakiet premium, to jeśli ten samochód by się zepsuł z jakiegoś powodu, po-, praktycznie to jest nowe auto, to jest, nie, nie wiem, siedemnaście tysięcy widzę, że ma przejechane, to jest praktycznie nowy samochód. Natomiast jeśli by się zepsuł, a nie miałbym, już nie pamiętam jak się ta, ta opcja nazywała, to pakiet premium nie, nie gwarantuje mi zastępczego samochodu. Jeśli będą mieli, dadzą, jeśli nie, nie, muszę dokupić. Wziąłem niewiele, tam dwanaście euro dopłacałem i wtedy mam właśnie, e, właśnie, e, to, że jeśli auto coś mu się stanie, ten zabiorą, przywiozą mi kolejny. Ale słuchajcie, wypożyczając samochód i jadąc do Andory, musicie pamiętać o jednej najważniejszej rzeczy. Musicie zgłosić, że jedziecie do Andory. Andora nie znajduje się na terytorium Unii Europejskiej. I same wypożyczalnie, kolejny raz, taka gwiazdka, czerwona lampka nawet powinna się zapalać, y, różnią się od siebie. Jedne piszą, że można wyjechać do Andory, inne piszą, że nie można i jeszcze kolejne piszą, że można, ale trzeba zapłacić, a kolejne piszą, że Można wyjechać, ale nie mówią, że, że trzeba zapłacić. Dopiero odbierając auto, tak jak ja, dowiedziałem się, że muszę zapłacić sto osiem euro za cały mój pobyt, pobyt w Andorze, te, zabranie tego samochodu, ponieważ musiałem wykupić dodatkowe ubezpieczenie. Z tego, co sprawdzałem, to i tak nie jest najdrożej. Spodziewałem się tej opłaty. Natomiast jeśli nie będzie to zaznaczone na stronie internetowej, gdzie będziecie wynajmować samochód, jeśli nawet będzie tylko napisane, że można jechać, to przygotujcie się na do-, dodatkową opłatę. Najczęściej jest to od, jak znalazłem, od siedmiu do nawet trzynastu euro za dzień, ale jest maksymalna kwota, tam jest chyba sto czterdzieści euro czy sto trzydzieści, że jeśli ją przekroczycie, no to już za każdy kolejny dzień nie będzie, nie będzie nam na, na, wam naliczać, y, tego ubezpieczenia, tylko po prostu już jest pełna kwota, powiedzmy tam, tam było sto trzydzieści, powiedzmy, co za całość płacicie i wtedy możecie samochód wyjechać do, samochodem danym wyjechać do Andory na cały dzień. Jest bardzo, jest bardzo ciepło za oknem. Ja mam nadzieję, że tych wszystkich wiatraków nie słychać, bo auto dostałem dość rozgrzane i te wentylatory tutaj próbują je schłodzić. Natomiast korzystając z okazji, za-, jeszcze zanim, zanim ruszę, właśnie chciałem wam o tym powiedzieć i coś mi wypadło z głowy jeszcze. Aha, nie próbujcie kombinować w żadnym wypadku, nie próbujcie, e, wyjechać do Andory tym samochodem, no ponieważ, e, będzie to złamanie prawa, możliwe, że zablokowanie samochodu, one mają G P S, więc oni wiedzą, gdzie wyjeżdżacie. W jednej ubezpieczalni nawet znalazłem, że za wy-, wyjechanie spoza granicy, spoza granicy Hiszpanii od razu jest nakładana kara tysiąc pięćset euro. To tyle, jeśli musicie wiedzieć na, na początek. I trzecia sprawa, jeśli chodzi o wynajem samochodu. Może to wygląda dziwnie, ja widzę, mało osób to robi, ja to robiłem, patrzę, patrzyli się ludzie na mnie tak, tak co on, co on wyprawia. Zdjęcia. Róbcie sobie zdjęcia dookoła samochodu, ja sobie zrobiłem zdjęcia dookoła samochodu tak po, yy, na każde lampy, na rogi, tutaj na boki, do tego sobie krótki film nagrałem, tak obszedłem sobie, yy, dwa razy tą kamerą samochód dookoła dla własnego bezpieczeństwa, ponieważ różnie z tym jest. Ja jeszcze nie miałem żadnych, żadnych problemów z oddaniem samochodu, nigdy nikt się do mnie o nic nie przyczepiał. Jeśli ktoś pamięta mój film z Madery, to, y, to może pamiętać, że tam dostałem auto ze zbitą lampą, o której nie zostałem poinformowany i przy odbiorze samochodu miałem takie, o, może coś być. Ja sobie oczywiście narobiłem zdjęć, ale to była historia taka, że ja odbierałem samochód w środku nocy, musiałem sobie po niego iść, przejść przez całe lotnisko, przez cały parking, stał na samym końcu. Ja stwierdziłem, że już jest chyba tam było pół do pierwszej w nocy, ja mówię, nie będę wracał i go o tym informował. Porobiłem sobie zdjęcia, oczywiście miałem pełne ubezpieczenie. No i przy odbiorze samochodu czekałem na, no pani powiedziała, że za chwilkę przyjdzie. Ja tam tą lampę tak patrzę, mówię, no ciekawe, czy coś będzie, ale patrzę, że z ubezpieczalni obok gość ładnie ubrany w garniturze, piękny kajet, na kolanach w samochodzie obok, żebra sprawdza. W każdym kole. Ja mówię, o Boże, ale tu będzie za ogień. Ale nie, przyszła pani, spojrzała, po, po, zobaczyła tą lampę, ja mówię, że to było, mam zdjęcie, ona mówi, okej, nie ma żadnego problemu i nie było z tym problemu. Ale nie wszędzie tak jest, nie wszędzie tak jest, dlatego yy, zawsze odbierając samochód, zróbcie sobie zdjęcia. Ja wiem, nie każdy ma na to czas, a dobra, będzie, ale potem mogą być z tego jakiekolwiek problemy, dlatego im wcześniej to zauważycie, tym lepiej, ponieważ yy, Może się zdarzyć, że nie oddadzą wam kaucji. Pomimo tego, że mam premium, to i tak musiałem kaucję zapłacić. Taka też ciekawostka. Dobra, tyle z tego, z tego odbierania samochodu. Ja jestem już godzinę przynajmniej spóźniony, a przede mną prawie trzy godziny jazdy. Jeśli trzeba by było gdzieś na jakąś kawę zatrzymać, może w jakimś fajnym miejscu, to jeszcze zobaczymy. A na razie lecę przed siebie. Nareszcie dotarłem i nawet udało mi się zrobić niewielkie zakupy przed jutrzejszym wyruszeniem w drogę tam. <laughs> Jest to jeden z tych wyjazdów, gdzie wyjście na jeden z najwyższych szczytów mam tuż pod, powiedzmy, pod, pod samym, pod samym domem, ale nie o tym. Słuchajcie, droga z Barcelony do, do, do Andory jest fajna, jest, jest ciekawa, przepiękne widoki, naprawdę doliny, góry, pff, widok niesamowity. Nie mogłem się zatrzymywać, nie mogłem stawać, tego wszystkiego oglądać, ponieważ nie dojechałbym tutaj w życiu. Natomiast jest kilka zgrzytów, o których musicie wiedzieć. Przede wszystkim, co jest ważne, to im dalej jesteście od Barcelony, a bliżej Andory, tym gorzej, jeśli chodzi o różnego typu infrastrukturę, różnego typu stacje paliw, sklepy, są to normalnie jeszcze tak do połowy drogi, jeszcze jak cię mogę, ale gdzieś tam za połową tej drogi w końcu stwierdziłem, dobra, napiję się tej kawy, gdzieś sobie stanę, no to był dramat. To są sklepy zabite dechami, nie żartuję, one są <laughs> zabite dechami, co najwyżej wystawione dystrybutory po jakichś starych stacjach paliw, gdzie można wciąż kupić, wciąż kupić paliwo, natomiast nie kupicie tam nic więcej. Wejść nawet do środka, do środka są po-, poza-, pozabijane, po-, pozastawione jakimiś płytami, albo tam jakiś bajzel jest niesamowity. Naprawdę nie ma nic poza paliwem, ewentualnie zdarzyło mi się, że dwa czy może nawet trzy razy stała taka stacja, właśnie takie dystrybutory. O, to jest naprawdę duże obiekty były, ale stoją te dystrybutory i obok stoi maszyna, gdzie możecie wrzucać, wrzucać euro i wyciągać chrupki albo batony. Tylko to można było dostać. Oczywiście y, mijają różnego typu miasta, miasteczka, gdzieś tam można zjechać z tej autostrady i, i sobie na pewno znaleźć y, normalny sklep, gdzie można sobie kupić y, czy, to, czy tą kawę, czy, czy cokolwiek. Natomiast mi bardziej zależało na tym, aby dotrzeć tutaj jak najszybciej, żeby siebie, sobie tutaj jeszcze przejść się, zrobić sobie takie zakupy, rozejrzeć się po okolicy y, i ogarnąć sobie po prostu ten sam przyjazd. Dlatego nie chciałem się tam rozjeżdżać, tym bardziej, że prawie czternaście godzin w podróży dzisiaj byłem, więc trochę to wszystko trwało, ale cieszę się, bo jestem. Druga rzecz, o którą musi-, o której musicie wiedzieć, no to koszty. Koszty y, autostrady, y, aby dojechać do Andory. Y, pierwsze bramki, no dobra, lekko ponad trzy euro, uczciwa cena. Druga bramka już kosztowała ponad dziewięć euro, a trzecia bramka już pokosztowała prawie, prawie czternaście, trzynaście dziewięćdziesiąt, już teraz dobrze nie pamiętam.
No zabójcze ceny jak za, <laughs> jak za taką drogę z kiepską infrastrukturą, no ale dobra. Są tunele, przebijamy się przez góry, widoczki są, widoczki są naprawdę fajne, natomiast no droga jak na trzy godziny jazdy do, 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 dość, dość, dość kosztowna i tyle samo za, za powrót, to trochę, trochę, trochę. Czemu ja się jąkam znowu? Trochę to może kosztować. Dalej. Trzecia rzecz, o której powinniście wiedzieć, to oczywiście o tym, o czym wspominałem na początku, że możecie narazić się na niepotrzebne koszty, niepotrzebne nerwy. A jak przy samochodzie, musicie uważać i poinformować na o tym o wyjeździe do Andory. Tak, może, może stanę, nie bardzo widać, to jasne. Może yy, tak, tak samo musicie bardzo yy, uważać na waszą sieć komórkową, ponieważ Andora jest, nie jest właściwie w Unii Europejskiej, jest takim osobnym bytem między dwoma dużymi państwami, które się na to zgadzają, żeby ono sobie tutaj istniało. Pomijajmy historię. Natomiast yy, mój operator, ja sobie sprawdziłem na stronie mojego operatora, mieszkam na terenie Wielkiej Brytanii, więc mój operator na swojej stronie ma, że jeśli wyjadę do Andory, to jeden megabajt danych w Andorze będzie mnie kosztował pięć funtów. Tak, dobrze słyszycie. pięć funtów za jeden megabajt danych. Jeśli ktoś się nie orientuje, dla porównania, zwykłe zdjęcie, które robicie swoim smartfonem, to jest w granicy czterech megabajtów. Więc jeśli byście chcieli wysłać takie zdjęcie w pełnej jakości komuś z Andory, to kosztowałoby to was to dwadzieścia funtów. Około stu złotych. <laughs> Taka ciekawostka. Z ciekawości sprawdziłem sobie na stronach polskich operatorów, jak to wygląda. W sumie jednego, dalej już nie patrzyłem. I yy, taki jeden z zielonym logiem, bardziej szczegółowo roaming w Andorze sobie zaznacza, że za jeden kilobajt, za jeden kilobajt oni chcą pięć groszy. pięć groszy za jeden kilobajt. Przypomnę tylko, że jeden megabajt to jest tysiąc dwadzieścia cztery kilobajty. Matematykę pozostawiam wam, ale to jest około pięćdziesiąt złotych. To już jest w ogóle szaleństwo. Szaleństwo, że jeden megabajt, tak więc warto się przed tym zabezpieczyć. Albo jak ja miałem w samochodzie ustawioną nawigację, w samochodzie, bo miałem samochód z nawigacją, ale jeśli byście takiego nie mieli, no to ustawiacie sobie w telefonie. Przed granicą z Andorą należy wyłączyć roaming, bo będąc w Hiszpanii będziecie mieli roaming. Nieważne, czy jesteście z Europy, czy tak jak ja z Wielkiej Brytanii, my też mamy taki pakiet roamingu, który nam został, pozostał po tym, jak jeszcze Wielka Brytania była w Unii, gdzieś tam między umowy pozostały. Mamy mniejszy, ale obowiązuje. Natomiast przed Andorą warto wyłączyć wasze y, dane komórkowe i albo wcześniej zabezpieczyć się tak jak ja i zamówić sobie, przepraszam, wziąć sobie aplikację, gdzie możecie, jeśli wasz telefon obsługuje, to ważne, jeśli obsługuje wirtualne karty eSIM, dzięki czemu ja z domu sobie aktywowałem kartę telefoniczną tutaj na Andorę i kiedy przyjechałem, przekroczyłem granicę, ta karta automatycznie się uruchomiła i połączyła mnie z andorską siecią, co kosztowało mnie około dwudziestu, dwudziestu dolarów, bo ta firma akurat, z której brałem, przelicza na dolary, to dwadzieścia dolarów mam za piętnaście gigabajtów danych. Tak więc do takiego zwykłego chodzenia, odbierania wiadomości, kontaktowania się z najbliższymi jest to w pełni wystarczające. Natomiast jeśli nie załatwicie tego wcześniej, no to będziecie musieli gdzieś tutaj po lokalnych sklepach się przejść i znaleźć sobie kartę SIM. Ponieważ jak wspomniałem wcześniej, takie coś może was bardzo, bardzo dużo kosztować. Głupie wysłanie zdjęcia, szczególnie jeśli macie telefon na abonament, nie mam pojęcia w, w jaki sposób jest to w, abona-, w abonamencie rozwiązane i jak szybko was poinformuje, jak bardzo rośnie wasz rachunek. No bo nawet przeglądanie tego głupiego face'a w roamingu w, w takich cenach może być niesamowicie kosztowne. I ostatnia rzecz, o której chciałem was, o której powinniście wiedzieć, to jest ubezpieczenie. Ubezpieczenie, które powinniście mieć wyjeżdżając ogólnie gdziekolwiek. Tak jak ja pokazuję wam filmy, śmigam sobie po górach, ubezpieczenie zawsze mam. Wyjeżdżając do, do Andory, zadanie z gwiazdką i musicie być jeszcze bardziej przygotowani. A to dlatego, że jak już wspomniałem wcześniej, Andora nie jest w Unii Europejskiej. Czyli nawet jeśli posiadacie europejską kartę zdrowia, czy jak to się nazywa, ona tutaj nie działa. Jesteście tutaj tak jakby bez ubezpieczenia. Druga sprawa, jeśli nie macie takiego ubezpieczenia, a wyjedziecie w góry i coś wam się stanie, to za akcję ratunkową będziecie musieli zapłacić z własnej kieszeni. O ile pomoc, jeśli nie macie ubezpieczenia w góry, to pomoc, jeśli macie zwykłe ubezpieczenie, to pomoc medyczna wam zostanie udzielona. Oczywiście zawsze wam zostanie udzielona, tylko albo zostanie rachunek wysłany do was, albo, albo do firmy ubezpieczającej. Natomiast jeśli coś się stanie w górach, to koszty akcji ratunkowej będziecie pokrywać wy. I wiele osób sobie z tego nie zdaje sprawy, wiele osób sobie to lekceważy, bo ja wiem, że przyzwyczajeni, że na przykład w Polsce akcje ratunkowe są powiedzmy za darmo, na koszt podatnika, tak? Dlatego dzieje to, co się dzieje. Natomiast w innych krajach tak nie, nie jest, a szczególnie jeśli wyjeżdżacie do takiego kraju jak ten, musicie być na to przygotowani i nie jest to duży koszt. Nie ubezpieczenie, mnie takie ubezpieczenie, no to, że mieszkam akurat w Wielkiej Brytanii, dokładnie w północnej Irlandii, to kosztowało trzydzieści sześć funtów. trzydzieści sześć funtów zapłaciłem za ubezpieczenie od jakiegokolwiek wypadku w górach do wysokości cztery i pół tysiąca. Jest nawet pokryty właśnie helikopter ratunkowy, w razie czego. Ja wiem, że to się może nie zdarzyć komu, nikomu, ale zdarzają się wypadki w górach, to potrafi być jeden fałszywy krok i można sobie zwichnąć kostkę, cokolwiek i można narobić sobie naprawdę sporo problemów i sporo kosztów. Jeszcze taka mała anegdotka na koniec.
W zeszłym roku był przypadek, że w Himalajach, nie w Himalajach, yy, we Francji, we Włoszech, we Francji, we Włoszech, teraz, teraz, teraz już nie pamiętam, z głowy mi wyleciało, yy, człowiek złamał nogę, złamał, złamał sobie gdzieś tam w kostce nogę i wezwał, yy, wezwał pomoc. W międzyczasie doszła do niego jeszcze jakaś dwójka turystów, no i postanowiła z nim poczekać, aż po prostu przyleci helikopter i go stamtąd zabierze. Od słowa do słowa doszli do wniosku, że gość nie ma ubezpieczenia. Więc mu powiedzieli, że skoro nie masz ubezpieczenia, no to koszty akcji ratunkowej będziesz, będziesz musiał pokryć. Więc doszło do sytuacji, gdzie człowiek ze złamaną gdzieś tam <laughs> stopą uciekał przed ratownikami górskimi, jak przylecieli. Na szczęście nie był w stanie szybko uciekać, więc ci go sprawnie złapali, <laughs> udzielili mu pomoc, prowadzili go bezpiecznie, bezpiecznie do szpitala, udzielili mu pomocy. Oczywiście rachunek pozostał do zapłacenia. I myślę, że to tyle, jeśli chodzi o taki, taki wyjazd do Andory. Główne rzeczy, na które powinniście zwrócić uwagę, no to oczywiście wynajem auta i zorientowanie się, czy możecie nim wyjechać do Andory. Jeśli nie, no to oczywiście co macie zrobić, co zapłacić, co zgłosić, aby takim autem można było bezpiecznie i spokojnie sobie wyjechać. Druga sprawa oczywiście to niech będzie ten telefon komórkowy nieszczęsny. Każdy z nas dzisiaj go używa, więc zabezpieczcie się, jeśli możecie, jeśli macie nowszy telefon, jeśli możecie korzystać z wirtualnej karty, to taką kartę załatwcie sobie już wcześniej. Jest kilka firm, więc bez problemu sobie takie coś znajdziecie. I trzecia sprawa, ubezpieczenie. Pamiętajcie o ubezpieczeniu, ponieważ licho nie śpi i wypadki, jak to mówią, chodzą po ludziach. A na dziś to wszystko. Ja jestem pełen energii, gotowy do działania. Nie widać tego, szczyty są skąpane w śniegu. Miałem taki plan przyjeżdżając tutaj, że one, miałem nadzieję, że będą trochę w śniegu. Po, pogoda, jak w Hiszpanii byłem, byłem w Hiszpanii, było niby szesnaście stopni, ale ogólnie było dwadzieścia dwa, było naprawdę fajnie ciepło, choć wiaterek był taki chłodny. Natomiast jadąc tutaj do góry, bo hotel znajduje się na wysokości półtora tysiąca, no to jest zimno, jest tutaj jedenaście stopni, czy już taki zimny wiatr. No i widać, że z daleko było widać, że te całe Pireneje pokryte są właśnie śniegiem na górze. Dziś w nocy ma troszkę bardziej przypruszyć, a jutro rano ruszamy. Ja tak, jaka pogoda by nie była, no to jutro, jutro ruszamy. Zapowiada się kilka naprawdę fajnie słonecznych dni, dzięki którym mam nadzieję uda mi się zobaczyć, uda mi się przejść i przede wszystkim Wam pokazać, jak to wygląda, dzięki czemu będziecie mogli się również przygotować i zaplanować sobie taką podróż jak ja. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za zostanie ze mną do końca tego filmu i do następnego. Trzymajcie się, hej!